Cześć kochani, będę teraz czytać książkę Harry'ego Pottera i Świąteczny Prosiaczek. O taką książkę mi o to chodzi. Pokażę wam, o, tu jest zakładka do książki, ale potrzebny będzie mi dla Dawida, J.K. Rowling dla Sandy i Loli, Jim Field. Sandy. Spis treści. Część pierwsza. Daj proś. Daj proś. Dobrze, no to teraz chyba przeczytać. Część pierwsza. Daj proś. Dobrze, no to czytam. Rozdział pierwszy. Daj proś. Daj proś był małym prosiaczkiem, przytulanką, zrobionym z tego samego materiału, co miękki ręcznik. W jego brzuszku zaszyto drobne plastikowe kuleczki, więc fajnie się nim rzucało. Miał miękkie raciczki, takie w sam raz do oceniania łez. Kiedy jego właściciel Jake był bardzo mały, każdej nocy zasypiał z łóżkiem Dajprosia w buzi. Dajproś wziął się stąd, że kiedy Jake nauczył się mówić, powtarzał Dajproś. Zamiast Dajprosiaczka nowy Dajproś. Miał kolor łososiowy i czarne oczka z błyszczącego plastiku, ale Jake nie pamiętał tamtego Dajprosia. Z pewnością zawsze był taki, teraz postarzały i wypłowiały z łóżkiem sztywnym od ssania oczka Dajprosia odpadły i przez pewien czas miał tam tylko maleńkie dziurki, ale mama Jake'a, pielęgniarka, przyszyła prosiaczkowi guziczki. Tamtego popołudnia Dajproś owinięty wełnianym szalikiem leżał na kuchennym stole i czekał, aż Jake wróci ze żłóbka i zdejmie bandaż z jego oczek. Mama nawet przygotowała historię choroby Dajprosia. D.P. Jones, operacja, przyszycie guziczków, chirurg, mama. Po operacji wszyscy dla wygody zaczęli nazywać Dajproś DP. Odkąd Jake skończył 2 lata, już nigdy nie poszedł spać bez DP, co bywało kłopotliwe, gdyż W porze snu Dypy zwykle znikał. Czasami mama i tata bardzo długo go szukali, aż wreszcie objawił się w różnych dziwnych miejscach, ukryty w trampku taty albo wciśnięty w doniczkę. Dlaczego ciągle go chowasz, Jake? Pytała mama za każdym razem, gdy znajdowała Dypy zwiniętego w kuchennej szufladzie albo ukrytego pod poduszką na sofie. To była prywatna sprawa Jake'a i Dypy. Jake wiedział, że Dypy lubi takie miejsca, w których może się przytulić i zasnąć. Dypy lubił robić dokładnie to samo co Jake. Wczołgiwać się pod krzaki i do kryjówek i dawać się podrzucać. Tata podrzucał Jake'a, a Jake Dypy. Dypy nie miał nic przeciwko brudowi ani przypadkowej kąpieli w kałuży. O ile tylko on i Jake dobrze się razem bawili. Pewnego razu trzyletni Jake wrzucił Dypy do kubła na rzeczy do recyklingu. Usłyszał, jak mama mówi, do czego służy ten kubeł i uznał, że recykling ma coś wspólnego z cyklistami i jazdą na rowerze. Zaczekał, aż mama wyjdzie z kuchni i umieścił Dypy w kuble. Wyobrażając sobie, jak Dypy będzie jeździł w kółko pod opuszczoną pokrywą. Mama bardzo się śmiała, kiedy jej wyznał, że zagląda do kubła. Bo chce zobaczyć, jak rzeczy jeżdżą. Wyjaśniła mu wtedy, że recykling to zupełnie coś innego niż przejażdżka na rowerze i dodała, że wszystkie rzeczy z kubła opuszczą dom i zmieniają się w inne rzeczy, czyli zyskają zupełnie nowe życie. Jack w żadnym wypadku nie chciał, żeby Dypy opuścił dom i zmienił się w coś innego, więc już nigdy więcej nie włożył go do tego kubła. Po tym wszystkim Dypy zyskał interesujący zapach, który bardzo się podobał Jake'owi. Była to mieszanka zapachu miejsc odwiedzanych przez Dypy w trakcie jego przygód i ciepłej, ciemnej jaskini pod kołdrą. Jake zanucił perfum mamy, bo ona też przytulała i całowała Dypę za każdym razem, gdy przychodziła powiedzieć dobranoc Jake'owi.